Jeszcze moment, za chwilę sędzia otworzy drzwiczki. I ruszyły. Konie ruszyły, dwójka złapała start Westminster Grey. Bardzo ładnie, a Szachrajka w tej chwili galopuje na ostatniej pozycji, ale to nie są duże różnice między końmi. Drugi galopuje Stradius. Na trzeciej pozycji tam jest jeszcze, trzyma się Ox, jest tam Trani na trzeciej pozycji. Na czwartej galopuje Orinoco Flow, dalej cofający się Oksymoron i Szachrajka na ostatnim miejscu. Konie mają do pokonania jeszcze około tysiąc dwieście metrów. Za chwilę będą wchodziły zakręt i zostanie im tylko kilometr do celownika. Westminster Grey, obok niego już jest Orinoco Flow, te dwa konie. O, podeszła Szachrajka tam dużym kołem na trzecie miejsce. W mocnym posyle Stradius na miejscu czwartym. Jest tam Trani, no i już Oksymoron troszeczkę słabnie. Tam również z tyłu Dab Dancer. Konie są tutaj wysyłane przed wyjściem na prostą. W środku dobrze galopuje Orinoco Flow i ona wyprowadzi na prostą. Orinoco Flow przy wewnętrznej Westminster Grey. Tam wziął dobrze zakręt Dab Dancer. Skrócił sobie drogę do celownika. Ucieka Westminster Grey. Ten poszedł po kanacie i ma przewagę. Finiszuje kapitalnie Szachrajka do niego. Te dwa konie są, walczą o zwycięstwo. Do celownika jeszcze jednak dwieście pięćdziesiąt metrów. Ogier czy klacz? Jeszcze sto pięćdziesiąt metrów. Westminster Grey oddaje od bata, Szachrajka się do niego zbliża, ale nie da rady pobić Ogiera. Wygrywa Westminster Grey, druga będzie Szachrajka, na trzecim miejscu kończy Dab Dancer, pozostałe konie, ostatni Oksymoron.